Ach, żebym się nie wywalił. Wiecie, z żołądkiem nie ma żartów. Co tam u was? Jak wam mija popołudnie? Bo ja dzisiaj byłem na zakupach i wyobraźcie sobie, byłem w kilku sklepach związanych z ogrodnictwem, tak zwany sklep ogrodniczy. Obszedłem całe, całe moje miasto i nikt nie miał cebuli dymki. Nikt. I wiecie co? Poszedłem do sklepu po zakupy, do jakiegoś, to było chyba centrum. I wiecie co? I kupiłem. Nie w ogrodniczym, a kupiłem w centrum. A co kupiłem? Cebulę dymkę. Wszędzie, gdzie poszedłem kupić cebulę dymkę, wszędzie mówili: nie ma, nie ma już sezonu, panie, na wiosnę. W październiku to jeszcze był, ale teraz to już nie ma. I wiecie co, nie było gdzie kupić. No i poszedłem do sklepu, kupiłem jakąś sałatę, coś tam, jakieś masło, nie pamiętam co. Jakieś tam rzeczy podstawowe. I tak wychodzę, patrzę i stoi takie stanowisko z kwiatkami. Patrzę, jakieś kwiatki do domu czy coś, ale mówię, mi kwiatki do domu niepotrzebne są, no nie? Ale tak patrzę na dół, a tam, a tam cebula dymka. Czajcie? Cebula dymka. Nigdzie nie można kupić. W żadnym sklepie. No i kupiłem tą cebulę dymkę. No i będę sadził. No i pytam się tej pani, czy jeszcze byłem, jeszcze wcześniej, jak byłem w tym sklepie za tą cebulą dymką, to nie było nigdzie. Zapytałem się tam sprzedawcy, co by można było jeszcze sadzić w zimę. Czy można w ogóle coś sadzić w zimę w szklarni?
No i pani powiedziała tak, kup se pan marchew. Marchew Olympus, taka marchew. No i niby patrzę, październik można sadzić. No to mówię, spoko, wziąłem. Mówię, ale co jeszcze, co jeszcze? I ona mówi, pietruszka. Mówię, pietruszkę? Patrzę, październik. No można sadzić w październiku. Jakaś pietruszka korzeniowa późna. No niby jest późno, bo koniec roku. W sumie to jest późno, bo też koniec dnia, bo już się ciemno robi. No i tak sobie wymyśliłem, że wezmę tą pietruszkę. Ale chciałem jeszcze sałatę, ale sałaty nie było. No i sałatę będę musiał sobie skądś wziąć, skądś indziej. Jakbyście znali jakąś nazwę sałaty właśnie takiej, którą można sadzić w zimę, to proszę napiszcie mi w komentarzu. Nie, bo że wy macie w swoich szklarniach taką sałatę i sadzicie, to bym chciał mieć, znać jej nazwę, to bym sobie też kupił, bo ja lubię bardzo sałatę sobie na kanapeczkę położyć. No i pytam się tej pani, proszę panią, mówię, mam taką ziemię, wie pani, z odzysku, trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego, co tu zrobić? I mówię, jak ją tutaj urzeźnić, jakoś zrobić, żeby wiecie, żeby było lepiej po prostu, nie? No wiadomo, że tamten trochę obornika wrzuciłem, taka sypka ziemia, wymieszałem z lepszą ziemią, ale czegoś bym tu jeszcze dodał. No i pani mówi tak, dolomit, wapno. No ale mówię, wapno? Mówię, to jakieś tam witaminy, jakieś minerały tam są, coś ten. Weź pan Magdo, wapno, on może troszeczkę odkwasić tak samo glebę, jeżeli jest kwaśna. I do tego ona podobno ma jeszcze jakąś witaminę. Czekajcie, zaraz wam powiem. Czekajcie. Ach. Ponoć ma witaminę jeszcze, gdzieś tu pisało. Magnez plus wapń. Dolomit, magnez plus wapń. No to mówię, wziąłem piętnaście złotych za dziesięć kilo, nawet do pięćdziesięciu metrów gleby. No nie mam pięćdziesięciu metrów, także rozsypę gdzie się da. Zastanawiam się, czy wysypać tam, gdzie są maliny, bo tam może być różno z ziemią, ale chyba wysypę troszkę do tego, do tych grządek takich, co wczoraj zasypywałem e, ziemią. Więc chyba teraz wstanę, dopiję herbatę, wypiję herbatę, a jeszcze dopiję. Wasze zdrowie oczywiście. O, ulałem się. Bo to taka filiżanka jakaś taka niewymiarowa. Ech. Więc teraz wysypę trochę tego dolomitu, czy dynamitu, czy jak to się nazywa. No i wrzucę sobie trochę, tylko może tam, gdzie nie wysypę, bo nie wiem ile można, albo wsypę trochę i wymieszam.
Wsadzę tą cebulę. Także będziemy teraz sadzić cebulę. Także widzimy się przy grządce. Ach, jestem przy swojej skrzyni. A, ten materiał jest taki, że można go klepać, jakby w tyłek klepał. Słuchajcie, wrzucę tego dolomitu, czy jak to się nazywa. Wymieszam. Nie będę sypał dużo, bo wiadomo, jak będę sadził cebulkę, to podobno nie wolno go dawać dużo. O, to jest w takim kolorze brązowym. Nawet nie wiedziałem, że mam tyle tego, że to takie będzie w takim kolorze. Nawet nie patrzyłem na specyfikację, ile tego się sypie. Nie będę dawał dużo. Dam tak delikatnie. Dobra. Wapno mam dane. Fu! Nie, taki jakiś taki dziwny jest to z tego. Dobra, wymieszam teraz to z glebą. O! Niech to będzie tak ładnie, żeby nie było takiego koloru brązowego na samym końcu. Czy po wymieszaniu. Kurde, ile tu jest jeszcze chwastów i tego wszystkiego, zobaczcie. To wszystko trzeba powybierać. Ja to zostawiłem, bo wiecie co mówię, to może zgnije, wiecie o co chodzi. Ach, jak dobrze mieć taczki na miejscu. Tutaj jeszcze wymieszamy. O. Super. Dobrze, że mam rękawiczkę. Tak się zastanawiam, czy nie wsypać takiej drugiej dawki jeszcze. Bo tyle to może być za mało. A może wsypę jeszcze po trochu. O. Skoro to są jakieś witaminki, jakieś dodatki, to trzeba będzie chyba jeszcze wodą zalać, mi się coś wydaje. Ale nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, czy to można od razu zastosować, czy nie. O. Dobra, jeszcze raz to wymieszam. Jednak to ma taki jakiś dziwny zapach, wam powiem szczerze. Chyba go wsypę też trochę pod maliny, trochę pod jeżynę to może nie, chociaż mogę trochę wsypać, żeby nie miały zakwaśnej tej ziemi, bo to też podobno ziemię trochę odkwasza. O, sypiemy tutaj troszkę. O, już jest git. Kurde, jest tutaj trochę tych jeszcze takich, nie kwasów, tylko tych korzeni takich trochę. No ale wiecie, ja założyłem, że one po prostu, że one tutaj pogniją. O, tutaj jeszcze trochę jest. Dobra, myślę, że Tą dymkę może bym tutaj gdzieś za, zapodał. O. Myślę, że tu będzie ok. Zobaczymy, jak tu będzie rosło. Minerały są, kupa, kupa krowia jest. Także, że myślę, że będzie ok. Dobra. Teraz tą dymkę. Nie będę na razie siał. Może to musi się wchłonąć, coś tam się może musi porobić. To ja tego nie będę, wiecie, siał na razie. Tu jeszcze powybieram trochę tych rzeczy. O. Ale tą dymkę to ja tutaj wsadzę. Dobra, zobaczcie, dymeczkę mam tutaj wsadzoną. Mam już ją mniej więcej przykrytą. Tutaj jest wsadzona, zobaczcie, jak ładnie widać. I też ją może trochę przykryję. O. Nie za dużo, żeby ona sobie tutaj mogła rosnąć. O. I teraz tylko to podlejemy. Pamiętajcie, te dwie ostatnie, nic z nich nie ma. Także ja teraz ją wezmę, podleję to wszystko. Nie za dużo, ale zawsze coś tam podleję. O. Idę po więcej wody. Dobra. Dolomit sobie tutaj zawiniemy. Przyłożymy sobie czymś, żeby mi się to nie rozlatywało.
Dobra, mamy już, mamy już wszystko podlane. Elegancko. Dobra, kochani, jak widzicie, wszystko mamy już obsadzone. Zostały nam dwa miejsca, ale to będą na sałatę. Sałatę sobie może jutro kupię, a jak nie, to sobie zamówię, a później obsiejemy tą sałatę i myślę, że w następnym filmach będę chyba napełnię tą drugą jeszcze rządkę e, ziemią i następne rzeczy będę sadził. Nie wiem, może, może, no coś nowego po prostu. Jeżeli wiecie, co można jeszcze sadzić w szklarni, będę wdzięczny. Napiszcie mi w komentarzu, a ja sobie wtedy to kupię i zasieję. I zobaczymy, co będzie z tego rosło. Także ja uciekam. Trzymajcie się, dużo zdrowia. Cześć.